Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny na moim kanale i zapraszam do czytania na listopad 2022. Sprawdzimy energię na ten czas, pracę, finanse, uczucia i zdrowie. Przypominam, moi drodzy, że czytanie to jest ogólne, ono nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość oraz finanse oraz rytuały separacyjne. Robię też bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Zajrzyjcie proszę do działu Karty Społeczność, tam jest oferta ze zdjęciami, opisami, także możecie dobrać kamień dla siebie, wówczas działa jak osobisty amulet. Drogie panny, polecam serdecznie granit liliowy, polecam turmalin, 7 czakr oraz howlit. Zobaczmy, z jaką energią wchodzicie w listopad. Piątka pentakli. To jest trochę taka karta żalu, straty, zubożenie, brak pieniędzy, brak uczuć. Generalnie brak, bo ta karta piątki pentakli jest taką troszkę kartą, no, ktoś został na chłodzie, bez pieniędzy, no i generalnie takie zamartwianie się, tak, co będzie dalej, czy ja podołam na przykład w danej pracy. Może tu być strach, obawa przed utratą pracy, przed tym, że nie będzie pieniędzy, że te rachunki są coraz większe, inflacja szaleje, wszystko drożeje i możecie się po prostu zamartwiać, jak tutaj połączyć koniec z końcem, skąd wziąć na wszystko, żeby było dobrze, żeby to wszystko popłacić, tak? To też jest tylko taki strach w waszej głowie. Pamiętajcie, że to, o czym myślicie, to przyciągacie do waszego życia, więc nie warto się skupiać tylko na negatywach. Jak tutaj wygląda sytuacja finansowa w waszym przypadku? Księżniczka mieczy. Kochani, trzeba rzeczowo podejść do tematu. Jeżeli jest problem w pracy, zarabiacie za mało, to porozmawiajcie szczerze o podwyżce, o awansie. Ewentualnie pomyślcie o zmianie pracy, czy też właśnie o wzięciu jakiejś drugiej pracy, tak? No bo niestety te karty pokazują ewidentnie, że może być brak finansowy, mogą być kłopoty ze spłatą kredytu czy zobowiązań. Pokazuje mi się taki no, troszeczkę gorszy miesiąc, jeśli chodzi ogólnie o finanse. Wy jesteście bardzo pracowitym znakiem, więc dla Was no, praca, finanse są na pierwszym miejscu. Natomiast tutaj widzę, że trochę trzeba będzie o siebie powalczyć, żeby też tych problemów nie było, żeby się nie piętrzyły, nie nawarstwiały. Także kochani, od razu o tym pomyślcie, tak? Jeżeli chcecie zmienić pracę, to zmieńcie.
Jak tu będzie z karierą wyglądało? Dwójka kielichów to jest podpisanie umowy, to jest nowa praca. Ja mam wrażenie, że część osób na pewno już myśli o zmianie pracy, a jak nie, to pomyślicie w najbliższym czasie. Ktoś może zostać zmuszony do tej sytuacji, bo na przykład dostanie wypowiedzenie, tak? No i będzie trzeba siłą rzeczy znaleźć nową pracę. Tu jest podpisanie umowy, tu jest dobra atmosfera w pracy, no i większe zarobki, także no możecie o tym pomyśleć, kochani. Co będzie zajmowało wasze myśli? Księżniczka Pentakli, no właśnie, nowa praca, nowa droga, nowa ścieżka kariery zawodowej. Ta karta często pokazuje też własną działalność, własną firmę, własny biznes. Więc jeżeli nosiliście się z zamiarem otwarcia własnego biznesu, teraz jest na to dobry moment, tak? Nie zaryzykujcie, nie bójcie się, jeżeli macie w planach, żeby coś stworzyć, z czymś działać, nawet online, niekoniecznie stacjonarnie, tak? No to super, kochani, nawet taka praca przez internet, fajnie. To Wam przyniesie pieniążki, satysfakcję. Tu jest jakaś nowa droga. Zobaczmy dom, rodzinę. Królowa mieczy. No, u Was jakoś tak mieczowo. Tu będzie rzeczowo konkretnie, tak? Tu trzeba się będzie rozmówić z partnerem, partnerką. Tu będą szczere, otwarte rozmowy. Wyjaśnicie sobie jakieś sprawy, które gdzieś tam nie dawały Wam spać. Mogą te kłopoty finansowe przełożyć się na sytuację rodzinną, więc też będziecie myśleć na ten temat, co tu dalej zrobić, jak spłacić właśnie kredyty, czy zmieniamy pracę, czy po prostu otwieramy coś swojego. No tutaj, kochani, bardzo konkretne rozmowy padną. Jeżeli macie właśnie partnerów, będziecie szczerze rozmawiać na ten temat, co tu zrobić, żeby po prostu było lepiej, tak? Co dla singli idzie? Słońce, idzie miłość, kochani. Miłość być może z przeznaczenia, tutaj spotkanie bratniej duszy. To jest karta ochronna całego rozkładu w tarocie i wróży pomyślność w sprawach uczuciowych, spełnienie emocjonalne, dużo radości, narodziny dziecka, ciążę. Może ta ciąża też, kochani, będzie tutaj Wam dawała do myślenia, że trzeba będzie teraz więcej zarabiać, więcej odkładać, bo dziecko to też dodatkowy wydatek. No i być może też dlatego myślicie po prostu o tym, żeby tutaj no, więcej zarobić. As buław i głupiec. No kochani, ewidentnie dziecko. Słońce, as buław, głupiec. Jeżeli ktoś jest w ciąży, no to tutaj widzę narodziny dziecka. As buław często pokazuje dziewczynkę, ale to tylko tak na marginesie. Natomiast tutaj widzę też ciążę, narodziny dziecka. Ktoś się może dowiedzieć o ciąży, dlatego będziecie tutaj myśleć finansowo, jak my sobie teraz poradzimy. Dodatkowy wydatek, tak, wiadomo, że tutaj dziecko to jednak Wydatek niemały, ale widzę, że albo będzie planowanie dziecka, albo właśnie poczęcie, narodziny, dużo wokół ciąży. Natomiast dla singli poznanie kogoś do stałej relacji, duża energia seksualna, nowy początek, radość, jakaś wspólna podróż, celebrowanie tej relacji, cieszenie się nią. Dla niektórych zaręczyny również. Także panny, piękne macie energię na uczucie. Naprawdę piękne. Zdrowotnie zaś mamy dwójkę mieczy. Przy dwójce mieczy zwróćcie uwagę na choroby płuc. To taki mały dodatek tutaj, bo wiadomo, że tarot lekarzem nie jest, ale zawsze jedną kartę wyjmuję i Was informuję, tak? Co ona może oznaczać. Podróże, dziewiątka buław, kochani. No i tutaj będziecie chcieli gdzieś wyjechać, ale tak jak mówię, te finanse jednak będą Wam spędzały sen z powiek. Możecie się obawiać, czy po prostu stać Was na to, żeby sobie gdzieś pojechać chociażby na weekend. W listopadzie mamy dwa takie dłuższe weekendy, bo jak mamy zaduszki, no to poniedziałek, wtorek wiem, że w szkołach jest wolny, więc ludzie sobie biorą od razu cały tydzień wolny. Później bodajże 11 listopada też jest święto, więc też tam ludzie ogarniają sobie dłuższe weekendy. Także myślę, że też możecie myśleć na temat wyjazdu gdzieś. Tylko jednak te finanse gdzieś tam będą Wam chodziły po głowie, tak? Może ktoś się zdecyduje na kredyt po prostu, żeby gdzieś wyjechać i później go spłacać. Co z otoczenia? Księżyc. <laughs> Kochani, ja tu mocno widzę ciążę, naprawdę. Ktoś może nawet być w ciąży, jeszcze o tym nie wiedzieć i się dopiero dowiedzieć. Tutaj widzę raka, rybę przy Was. Widzę strzelca, lwa. No, takie energie. Ale kochani, też spotkania pod osłoną nocy, takie romantyczne. Super, naprawdę uczuciowo super. No i rada, dwójka pentakli, kochani. To jest też rada, żeby zdecydować się właśnie na zmianę pracy, bo ta osoba żongluje monetami. Tutaj mamy dwa statki, tak? Odpłynąć w tę czy w tę stronę. Wziąć tutaj pracę, czy tutaj, tak? Czy na dwa etaty. To jest też taka właśnie praca na jeden, na drugi etat, praca zmianowa. Ale ta osoba żongluje, tak? I ona po prostu jest pomiędzy jednym a drugim. No i być może będziecie rozdzielać energię właśnie pomiędzy dwie prace, albo będziecie grubo się zastanawiać nad tym, czy tą pracę zmienić, czy zaryzykować, czy wejść w coś nowego. Takie właśnie fajne w sumie energie, bo ja widzę, że jeżeli zmienicie pracę, to macie dwójkę kielichów, podpisanie umowy, ale też ta praca przynosi Wam wiele satysfakcji, spełnienia, więc tutaj warto akurat dokonać tej zmiany, bo to będzie dobra zmiana. Naprawdę dobra, jeśli chodzi o Waszą sytuację materialną. Także nie zastanawiajcie się, zmieniajcie. Czytanie, pamiętajcie, jest ogólne. Jak macie ochotę na prywatne, to zapraszam do kontaktu. Wtedy mi napiszecie wszystkie pytania, które Was nurtują, a ja postaram się na nie odpowiedzieć. Trzymam za Was kciuki, życzę udanego miesiąca. Pozdrawiam.